Cześć, ja jestem Krzysiek i zapraszam Was na dzisiejszą opinię polityczną. Dzisiaj porozmawiamy o przypadku pani Joanny. Zaczęło się od telefonu kobiety do pani doktor i od podania przez panią Joannę informacji o dokonanej aborcji i o planie samobójstwa. Potem doktor poinformowała sto dwanaście, sto dwanaście policję i skończyło się na przeszukaniu pani Joanny. Sytuację podchwyciła telewizja T V N, której dziennikarze przedstawili sytuację nadesłania policji jako opresyjne działanie państwa policyjnego, a rzekomym powodem interwencji mundurowych miała być dokonana aborcja. W narrację T V N-u wpisał się sam Donald Tusk, który wyzywał wyborców PiS od tchórzy, którzy głosują na wrogów kobiet. Sprawa stała się tak głośna, że Komenda Główna Policji udostępniła nagranie rozmowy telefonicznej doktor z operatorem sto dwanaście i z dyżurnym policji. Był to niezbity dowód, że prawdziwym powodem działań policji była ochrona życia kobiety gotowej targnąć się na swoje własne życie, bo po przerwaniu ciąży nie umiała ze sobą psychicznie wytrzymać. Moim zdaniem ta sprawa została zbyt nagłośniona i rację mają ci, którzy uważają, że T V N i Tusk wykorzystują przypadek pani Joanny z Krakowa, aby zdobyć poparcie, działając na emocje ludzi. Również wszystkie działania są bardziej jest taką akcją marketingową K O przed wyborami. Faktem jest to, że obraz sprawy pani Joanny wykorzystywany jest przez Tuskową opozycję jest inny niż w rzeczywistości. Ani razu w narracji historyka emeryta nie było mowy o planach samobójczych i apelu, aby walczyć z takimi skrajnymi stanami psychicznymi. Była tylko niewinna kobieta chcąca dokonać aborcji i złe, opresyjne państwo PiS i Konfederacji. Na końcu jeszcze wspomnę o opinii posłanki opozycji z programu publicystycznego po najnowszym odcinku Reset. Powiedziała ona, że to wszystko jest zrobione pod tezę i że jest to propagandowe i umniejszała profesorowi Cenckiewiczowi. Nieraz ciekawie jest posłuchać drugą stronę. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie mojej opinii. Spotkamy się na komentary. Na razie. Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji dwa tysiące dwudziesty trzeci.